Informacja o tym, że Mistrzostwa Europy w pływaniu po raz pierwszy organizowane w Polsce, to dla Szczecina bardzo dobra wiadomość. Bardzo dobra wiadomość, bo to dowód na to po pierwsze, że w Szczecinie jest wspaniałe pływackie środowisko, które potrafiło zarazić Szczecinem nie tylko naszą federację, ale również tych, którzy za pływanie odpowiadają w Europie, ale dowód też na to, że nasza polityka w zakresie zarówno szkolenia, ale również polityka inwestycyjna odnosi sukcesy. Mistrzostwa Europy w pływaniu to nie tylko wydarzenie sportowe, to również wydarzenie promocyjne. Szczecin przez tydzień będzie właściwie w każdych wiadomościach sportowych w całej Europie. Będzie się o nas mówiło, będziemy oglądani, będziemy pokazywani, będziemy ważnym ośrodkiem sportu dla całej Europy. I to wielka, wielka, jeszcze raz podkreślam, promocja, to znaczenie nie tylko sportowe, ale również i gospodarcze dla Szczecina, które z całą pewnością odczujemy, bo przyjadą do nas turyści, przyjadą kibice, przyjadą zawodnicy, ekipy, wszyscy ci, którzy się pływaniem w Polsce i w Europie interesują.
Wzruszony byłem tą informacją, jak się dowiedziałem w sobotę, że to szczęście w sensie wyróżnienia, a trochę i nieszczęście w sensie pracy i obowiązków, jakie nas czeka, do nas zawitało. W sumie to radość zwyciężyła nad obawami. Proszę Państwa, no, zanim się ten pomysł urodził, oczywiście on się rodził na obrzeżu budowy tego obiektu pływackiego w Szczecinie 50-metrowego, to była to fantazja w zasadzie. Tu powiedział pan wiceprezydent słusznie, że fantaści, no ale po to są marzenia, żeby w ogóle wyznaczyć linię możliwą do osiągnięcia. Kiedyś też się wydawało, że wychowanie mistrza świata w pływaniu w Szczecinie jest niemożliwe, a Drozd to udowodnił razem ze swoimi zawodnikami. Nawet zdublował, bo miał dwóch takich mistrzów świata w ostatnich latach, więc dobrze jest stawiać marzenia wysoko. I tak to się u nas dzieje, jest takie grono zapaleńców. To grono zapaleńców oczywiście liczy na wsparcie nie tylko administracji, ale również i innych wolontariuszy z różnych dyscyplin sportu, bowiem to jest impreza, jak Państwo sobie zdajecie sprawę, to jest taki, przepraszam za wyrażenie, wędrujący cyrk, który ma około 1500 ludzi, których trzeba położyć, nakarmić, dowieźć, odwieźć, zorganizować zawody, jeszcze sprawić, żeby byli zadowoleni, nie wyjechali, bo zawody mogą być ładne, a oni wyjadą ze złymi wrażeniami. Byłem na dwóch takich imprezach jako polski Ja jako kierownik polskiej ekipy na Mistrzostwach Europy w Debreczynie i w Turcji, w Istambule. I przyjrzałem się temu, jesteśmy w stanie to zrobić, a nawet bym powiedział, jesteśmy w stanie lepiej to zrobić. Ta baza materialna, którą tworzymy, ona umożliwi zawody sportowe na wysokim poziomie, po doposażeniu tutaj tam różnej aparatury pomiaru czasu i tak dalej, ale to już na to jest zgoda miasta, że będzie tutaj to robione na wysokim poziomie, jak chodzi o to wyposażenie techniczne. Baza hotelowa jest wystarczająca i na dobrym poziomie, 3-4 gwiazdkowa i cenowo konkurencyjna.